Stoimy na wzgórzu, gdzie pierwotnie znajdował się cmentarz katolicki. Kiedy znaleźliśmy się pod trzecim rozbiorem, Prusacy zakazali grzebania zmarłych przy kościołach i wyznaczone zostało właśnie to miejsce poza granicami naszego miasta, gdzie zostali pochowani wyznawcy katoliccy. Tutaj spoczął budowniczy kościoła w Sokółce ksiądz Jerzy Kryszczun. Niestety do dnia dzisiejszego nie zachowała się jego mogiła, także nie wiemy, gdzie jest pochowany. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, kiedy znaleźliśmy, byliśmy już pod zaborem rosyjskim, Rosjanie zadecydowali, że cmentarz ten odbierają katolikom, a y, powstanie tutaj tylko cmentarz prawosławny. Y, z tego okresu zachowały się tutaj bardzo ciekawe nagrobki. Chyba najbardziej, najbardziej ciekawym są te trzy tajemnicze kolumny, które tak naprawdę nikt nie wie, komu są poświęcone. Jedni uważają, że jest to pomnik, pod którym pochowano żołnierzy napoleońskich. Inni z kolei mówią, że jest to pomnik trzech proboszczów prawosławnych. Jeszcze inni, kiedy Walerian Bujnowski pisał monografię ziemi sokólskiej przed wojną, stwierdzili, że jest to pomnik najbardziej zasłużonych likwidatorów powstania styczniowego. Ale te historie są na tyle ciekawe, że zaczęto tworzyć inne teorie. Między innymi pan Mierzejewski powiedział, że są to tak zwane latarnie umarłych, czyli kolumny, na których umieszczano światło, by ci żołnierze francuscy, którzy zostali pokonani pod Moskwą, wracając do swojego kraju, idąc wieczorem, wiedzieli, że zbliżają się do miasta. Z kolei ostatnio została wysnuta taka teoria, że są to tak zwane kolumny sławy, których jest na Grodzieńszczyźnie bardzo dużo. Jedna <clears throat> z takich kolumn znajduje się też w Janowie, które miały upamiętnić Konstytucję trzeciego maja. Chyba już nigdy nie dowiemy się, komu tak naprawdę są poświęcone. Tutaj też y, znajduje się chyba jeden z najładniejszych pomników y, z pięknym białym aniołem śmierci. Spoczął tam Julian Rzypowski, lekarz, y, oficer sześćdziesiątego trzeciego Uglickiego Pułku Piechoty.
który nieszczęśliwie zakochał się w Sokółczance, mężatce. Oboje stwierdzili, że ich związek jest skazany na porażkę, więc postanowili jednego dnia popełnić samobójstwo przez zażycie trucizny. Lekarz dotrzymał słowa, truciznę przyjął, natomiast Sokółczanka, pani Borkowska, stchórzyła, miała dzieci, stwierdziła, że musi dla nich żyć, ale jej małżeństwo się rozpadło, tak więc ten związek rzeczywiście był bez przyszłości. Obok znajdującej się tutaj cmentarnej cerkwi pochowano też rodzinę księdza prawosławnego Borowskiego, która została rozstrzelana przez Niemców piętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Była to największa zbrodnia tutaj na Sokólszczyźnie w czasie okupacji niemieckiej. Wśród ofiar tej zbrodni jest jego sześciomiesięczna córka Halina. Tutaj na tym cmentarzu też spoczął kompozytor Jan Tarasiewicz, którego tablica upamiętniająca tą osobę znajduje się na Domu Kultury w Sokółce.